Marta Mus jest pewna, że nikt nie zdoła zdemaskować jej kłamstw o zmarłej kuzynce ze Stanów. Dziewczyna cieszy się z zainteresowania i współczucia koleżanek.
Ej, może przyjdziesz dzisiaj do mnie z Emilią po szkole? Zamówimy pizzę, albo coś obejrzymy?
Nie mam ochoty na pizzę.
To może lody?
No okej, mogą być.
Ej.
Gaja, weź się od nas odczep, jesteś podła!
Ja jestem podła? To ja wam nawciskałam kit, że moja kuzynka przedawkowała dragi i że jej chłopak to jest taki gangster?
To wszystko prawda!
Słyszałaś?
Tak.
Słuchajcie, poznajcie Ankę Mus, jest to kuzynka naszej kochanej Marty. Chciałam wam powiedzieć yy, bardzo ważne informacje.
Marta, to jest twoja kuzynka?
Oszukałaś nas?
To jest twoja kuzynka czy nie?
Tak, to ja. Jak chcecie, to sobie sprawdźcie. A ty, Marta, stuknij się w głowę. Sześć lat się nie widziałyśmy, a tu nagle pisze do mnie jakaś twoja koleżanka na fejsie, że nie żyje?
Miałaś się o tym nie dowiedzieć.
Aha, i to jest twoje usprawiedliwienie, tak? Wiesz co, sorry, ale ja chyba napiszę do twoich starych. Cześć.
Jak mogłaś? Przecież my ci naprawdę współczułyśmy.
Twoja kuzynka ma rację, jesteś nienormalna.
Mówiłam wam.
A ty nie jesteś lepsza.
No ale dziewczyny, no weźcie, poczekajcie, no. Wytłumaczę wam.
Czekaj. Po prostu chciałaś przebić moją historię. Nigdy nie pogodzisz się z tym, że zawsze wygrywam.
Wygrywasz? Ty nawet nie jesteś taka popularna jak ja.
Powiedziała laska, która lansuje się na trupach.
Dziewczyny, no porozmawiajmy.
Po co?
Przecież wy macie swój jakiś głupi konkurs, a my się w ogóle nie liczymy.
Nieprawda, dziewczyny, ja robiłam to wszystko tylko po to, żeby Marta was wreszcie przestała okłamywać.
A ty nam niby nie ściemniałaś? Myślałaś ten cały seans, bo myślałaś, że jesteśmy naiwne i to łykniemy.
Właśnie, obie macie nas gdzieś. Nic was nie obchodziło, że my się przejmujemy.
No przepraszam.
No i co z tego? Martwiłyśmy się o ciebie, wspierałyśmy, a ty nam kłamałaś w żywe oczy.
Obie się od nas odczepcie, jesteście beznadziejnymi przyjaciółkami.
Dałyśmy ciała.
Ty bardziej.
Dobra, nie chcę się z tobą gadać.
Dobrze.